Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Na rok dwa tysiące czternasty zaplanowano osiem turniejów, zrealizowano pięć. Liczba uczestników projektu powala na kolana. Na listach zgłoszeniowych znajduje się siedemset dzieci. Tego mało kto mógł się spodziewać. Wszystkie turnieje rozgrywane były na obiektach Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu. O rozwój dzieci dbano też oczywiście podczas zajęć wychowania fizycznego w poszczególnych szkołach podstawowych. Najmłodsza grupa to tak zwane dwójki. W tej kategorii w szranki stawali uczniowie klas czwartych. Co ciekawe, trenerzy tylko w tej grupie rocznikowej mogli grać mieszanymi składami na parkiecie, więc równocześnie przebywały i dziewczynki, i chłopcy. Podium wyglądało następująco. Pierwsze miejsce dla szkoły numer dziewięćdziesiąt siedem, drugie dla pięćdziesiątki, a trzecie dla siedemdziesiątki ósemki. W trójkach w rywalizacji wzięli udział przedstawiciele piątych klas szkół podstawowych. U tych zawodników i zawodniczek było widać już całkiem spore umiejętności. Najlepsi w kategorii chłopców okazali się gracze szkoły numer dwadzieścia osiem. Podium uzupełnili siatkarze z pięćdziesiątki i sześćdziesiątki trójki. U dziewczynek triumf pięćdziesiątki, kolejne pozycje dla dziewięćdziesiątki siódemki jedynki i dziewięćdziesiątki siódemki dwójki. Na deser najstarsi, czyli uczniowie szóstych klas, grupa tak zwanych czwórek, to popis chłopców z pięćdziesiątki, drugie miejsce dla szkoły podstawowej numer dwadzieścia osiem, a trzecie dla osiemdziesiątki dwójki. U dziewcząt triumf dziewięćdziesiątki siódemki, podium uzupełniły zawodniczki ze szkoły siedemdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt siedem. Na razie najważniejsza jest zabawa z piłką. Volleymania jednak wyłoni najbardziej utalentowanych. Młoda Gwardia i K S Gwardia Wrocław umożliwią natomiast dalszy rozwój dziecka w swoich grupach młodzieżowych.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.